Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś zapraszam Was na rozważania na temat BMPT Terminator. Zapraszam. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla wspierających Andrzej Wicher, Marcin Lower i Tomasz Nowak. Dziękuję i zapraszam na film. Jak wiecie, w swoich materiałach, które są poświęcone uzbrojeniu wojsk Federacji Rosyjskiej, nie skupiam się na parametrach taktyczno-technicznych. Zresztą o czołgach, BWP-ach czy właśnie o samym Terminatorze, który jest bohaterem dzisiejszego odcinka, nagrano i powiedziano już wiele. Ja nie jestem specjalistą techniki wojskowej stricte. Ja oceniam broń pod względem jej przydatności na polu walki oraz też pod względem, no, można tak powiedzieć, politycznym. W końcu wojna to tylko przedłużenie polityki zagranicznej państwa, nieprawdaż? I dzisiaj chciałem porozmawiać na temat BMPT Terminator. Pojazdu, który jest naprawdę wyjątkowy. Pojazdu, który był znakiem zapytania do czasu, aż wszedł do walki. Pojazdu, który tak naprawdę z góry było wiadomo, że chyba się nie przyda. Nie ma on to w sumie odpowiednika w innych państwach na świecie. Nie ma on też swojego następcy, ani w sumie nie miał też swojego poprzednika. To bardzo niezwykły pojazd bojowy, który jest, można powiedzieć, takim <laughs> no, jednorożcem, który no, siłą rzeczy na tej wojnie zadebiutował i też chyba na tej wojnie skończy. Ale został on użyty, został on przetestowany i brał udział i bierze cały czas udział w walkach na terenie Ukrainy. W tle oczywiście oprócz moich rozważań możecie też oglądać przebitki właśnie z użycia tych pojazdów. BMPT Terminator to rzeczywiście pojazd niecodzienny i pojazd, który tak naprawdę nigdy nie wyszedł z fazy testów, z fazy prototypowej. Liczba wyprodukowanych egzemplarzy, zaledwie kilkadziesiąt, powoduje, że co najwyżej można to nazwać partią przedprodukcyjną. Czy BMP Terminator to tak naprawdę taki zły pojazd? Czy on się tak naprawdę do niczego nie nadawał, że nie zamierzano go produkować i nie zamierza się go produkować dalej? No, myślę, że nie jest tak do końca. Tutaj czynniki inne o tym zadysponowały. Czynniki stricte polityczno-wojenne. Bo to jest tak, że kiedy prowadzisz wojnę, a w tej chwili Federacja Rosyjska prowadzi wojnę i to wojnę no, z Ukrainą oczywiście, ale tak naprawdę nie tylko. Wiemy, że Ukraina bez wsparcia państw NATO i Unii Europejskiej nie istniałaby tak naprawdę.
to musisz sobie kalkulować różne rzeczy, bo zgodnie z zasadą wojna to system, musisz sobie kalkulować, co ci się opłaca i co jest priorytetem. Nawet jeżeli masz coś super fajnego, że tak powiem kolokwialnie, coś, co jest niezwykłe, coś, co może być przydatne w określonych warunkach, ale jest zbyt czasochłonne, energochłonne, zbyt drogie w produkcji lub też po prostu zbyt odbiegające od standardów, musisz sobie kalkulować, co ci się bardziej przyda. Czy zamiast jednego Terminatora lepiej mieć jeden czołg, na przykład najnowszy czołg Proryw. No i właśnie tutaj dochodzimy do tego, że na wojnie często nie można iść zbyt daleko w postępie, nie można iść zbyt daleko w jakichś nowinkach technicznych. Trzeba czasami po prostu umieć wybierać. Druga wojna światowa pokazała nam to wspaniale. Oczywiście tutaj można by robić wiele rozważań między tą bronią niemiecką a bronią aliantów, czy to zachodnich, czy wschodnich. Natomiast to pokazuje nam historia, a o historii zawsze warto pamiętać. A propos właśnie Terminatora i ten dzisiejszy tytuł, jaki dałem, Pusty strzał. A dzisiaj chciałem Wam zaproponować rozważania z trochę innej strony. Ze strony rosyjskiej. Co sami Rosjanie, rosyjscy komentatorzy, rosyjscy dziennikarze mówią o Terminatorze. Myślę, że tego jeszcze nie było, to jest właśnie coś innego. Ja stworzyłem sobie taką, powiedzmy, małą kompilację tych myśli właśnie ze strony rosyjskiej, co oni sami uważają na temat Terminatora. No, na pierwszy rzut oka jest to pojazd niezrównany. Jeśli zagłębimy się w odprawy historii ze specjalnej operacji wojskowej, w tytuły, można poświęcone na temat wykorzystania BMPT Terminator, można spojrzeć, że napływają doniesienia o wyjątkowych zdolnościach przystosowania maszyny do realiów Północnego Okręgu Wojskowego. Oto kilka przykładów. Powrót Terminatora. BMPT-2 przydały się w strefie działań specjalnych. Potrzebny w operacjach szturmowych. Czym wyróżnia się wóz bojowy Terminator? Uniwersalny żołnierz z okresu przyszłego. To tylko kilka tytułów. Być może jedynym, który wyraził wątpliwości co do skuteczności BMPT, jest redaktor naczelny Arsenału Ojczyzny, Wiktor Murakowski. Ale jego argumenty utonęły w morzu optymizmu co do możliwości bojowych Terminatora. Tymczasem fakty raczej potwierdzają sceptycyzm eksperta wojskowego, jakim jest właśnie Wiktor Murakowski.
Pierwszy raz BMPT został wykorzystany na wojnie w Ukrainie w walkach pod Lisiczańskiem w roku 22. Tam właśnie przeszedł swój chrzest wojskowy. No i pierwsze wnioski były, powiedzmy, no, dosyć zaskakująco aż pozytywne. Tymczasem problem bojowego wykorzystania właśnie BMPT jest zupełnie tak naprawdę inny, niż można by było wnioskować tylko po tych nagłówkach z gazet, czy też po prostu z mediów internetowych. Na początek warto przypomnieć, dlaczego i kiedy pojawiła się w ogóle koncepcja tego typu pojazdu. Pomysł należał do naukowców z Wojskowej Akademii Sił Pancernych imienia Malinowskiego, którzy w latach 80. ubiegłego wieku podsumowali bogate doświadczenia kampanii afgańskiej. Czołgi potrzebowały pojazdu zdolnego do skutecznego zwalczania piechoty niebezpiecznej dla czołgów. Na ten czas najodpowiedniejsze do tego typu zadań okazały się ZSU czy też inne tego typu lekkie pojazdy. Duże kąty elewacji armaty, poczwórne mocowanie umożliwiały skuteczne trafienie partyzantów w Afganistanie. Ale zwróćcie uwagę, te wnioski wysnuto na podstawie wojny partyzanckiej z Afganistanu. Orientacyjna jest też historia BMP-2, którego od urodzenia wpajano możliwość strzelania z działa 2A42 do celów powietrznych. Aby to osiągnąć, kąt elewacji działa 30 mm wynosi aż 75 stopni. Nie wiadomo, czy BMP-2 wprawdzie były w stanie zestrzelić nawet helikopter, ale w wąwozach Afganistanu było to bardzo przydatne. Wszystkie te bronie przeciwpiechotne miały jedną wadę – słaby pancerz. BMPT miał zrekompensować ten problem i działać w tym samym szyku co czołgi, bez obawy o przebicie jego pancerza lżejszych pocisków. Terminator został po raz pierwszy przetestowany w bojach w roku 2017 w Syrii, a rok później produkt został przyjęty na uzbrojenie armii rosyjskiej. Oczywiście nie można porównać tutaj wydarzeń z Syrii, a tego, co dzieje się na Ukrainie. Stąd też tak naprawdę prawdziwy chrzest bojowy to jest właśnie w specjalnej operacji wojskowej pod Lisiczańskiem. Natomiast przypominam, że pierwszy na świecie seryjny BMPT nigdy nie otrzymał masowej produkcji. To tak naprawdę pojazd, który pozostał w fazie przedprodukcyjnej. Dlaczego tak się stało, że nie kontynuowano produkcji ani w roku 22, ani w roku 23, ani w roku 24?
Należałoby od razu się nad tym zastanowić, czy Terminator dobrze sprawdził się jako pojazd wsparcia ogniowego dla czołgów. Oczywiście w teorii para dział automatycznie kalibru 30 mm, dwa granatniki AGS-17, 4 ataki, a to wszystko w korpusie pancernym. BMPT potrafi naprawdę ogłuszyć wroga gradem ognia i stali. Na przykład tutaj przytoczę tekst z książki Przewozy Uralskie Biblioteki Tankrop Siergieja Usteńcjewa. Nawet podczas testów jednoczesnego ostrzału ze wszystkich broni BMPT do celów znajdujących się w różnych odległościach i pod różnymi kątami nachylenia zaobserwowano efekt przerażenia wynikający z ciągłego ostrzału oraz dużej szybkości tłumienia i niszczenia celów na całej szerokości strefy rozwiązywania misji, w cudzysłowie, pożarniczych. To wyjaśnia nieoficjalną nazwę Terminator, która w praktyce odpowiada celowi tej maszyny. Ale na tym kończą się pozytywne właśnie wieści na temat Terminatora. To można by powiedzieć, no właściwie już teraz wysnuć wniosek, broń na swój sposób w teorii przerażająca. Zresztą w tle widzicie materiały pokazujące także strzelania z Terminatora. Wyobraźcie sobie, że jesteście żołnierzem, naprzeciwko którego wyjeżdża taki pojazd i sieje do was ogniem z tego wszystkiego, co ma na pokładzie. W północnym okręgu wojskowym czołgi zaczęły rzadko atakować. Taki jest po prostu teraz czas. Drony, broń przeciwpancerna piechoty i tak dalej. W większości przypadków czołgi zmieniają się w potężny, w cudzysłowie, karabin snajperski dalekiego zasięgu, który nie potrzebuje wsparcia myśliwca ciężkiej piechoty, czyli właśnie czegoś w rodzaju BMPT. Natomiast potrzebne są oczywiście drony. To, jak zachowują się czołgi, gdy decydują się na operację szturmową, jest dobrze znane z doniesień prasowych. Jeśli chcesz żyć, naucz się bronić za pomocą krat, łańcuchów, sieci, blachy, czyli tych wszystkich antydronowych nakładek na czołgi. W podobny sposób można także manipulować BMPT, jednak zmodyfikować, przepraszam, BMPT. Jednak wówczas załoga nie będzie mogła wykonywać swojej głównej funkcji przeszukiwania i niszczenia piechoty wroga. Wszystkie te dokładki, siatki, wieżyczki, czy też już nie wspomnę nawet o zabudowach typu Carmangau, ograniczają tak naprawdę zdolności bojowe maszyny na różny sposób. Czasami ograniczają zdolności ruchu, Carmangau nie potrafi obracać wieżą, czy po prostu też zmniejszają tak naprawdę orientację na polu walki załogi, a przede wszystkim dowódcy. Dlatego Terminator w strefie Północnego Okręgu Wojskowego zadowalający się całkowicie symbolicznymi przebiciami na oddziały bojowe. Po prostu no, też fakt jest taki, że tych maszyn jest oczywiście mało.
System uzbrojenia pojazdów jest bardzo podatny na ataki dronów FPV. Wróg nie waha się atakować pojazdów opancerzonych za pomocą na przykład nawet 5-10 tego typu dronów. Ale główne działo tego pojazdu znajduje się w odseparowanej przestrzeni. W odróżnieniu od Terminatora pozwala to na utrzymanie efektywności bojowej czołgu. Natomiast w Terminatorze tak nie jest. Tam nie ma wieży, która jest aż tak dobrze opancerzona, jak na przykład w czołgach T-72, a szczególnie T-80 albo T-90 Prorys. Kwestia także ceny Terminatora. Cena platformy Terminatora działa również na jego niekorzyść. Dokładnych danych nie ma, no bo mówię, to jest pojazd tak nielicznie produkowany, ale według pośrednich informacji BMPT jest tylko o 15-20% tańszy niż czołg T-90. To jest, słuchajcie, nawet jakbyśmy optymistycznie założyli 20% mniej niż czołg T-90, czyli najnowszy czołg rosyjski. A więc jest tak naprawdę kosztem zbliżony do czołgu rodziny T-72 albo T-80. W Niżnym Tagile i Omsku aktywnie przywracane są także sprzęty z magazynów, co dodatkowo i tak obniża ich koszty. Są także oczywiście naprawiane pojazdy, które zostały przysłane z terenów walk. A w przypadku Terminatora tego nie ma. Nie ma zmagazynowanych Terminatorów. Nie ma też Terminatorów, które mogą być przywracane na przykład z pola walki lub jako pojazdy zdobywcze, tak jak to się najczęściej dzieje z pojazdami T-72, bo T-72 jest po prostu dużo. Nawet jak ich Rosja straci 100, no to z tych 100 powiedzmy 75 wróci do zakładów, tam zostaną one na ich podstawie odnowione. A oprócz tego mogą dojść jeszcze pojazdy, zwłaszcza teraz, kiedy front przemieszcza się na korzyść rosyjską, pojazdy zdobyczne ukraińskie, liczne właśnie T-72, czy też nawet nasze PT-90, czy po prostu te nasze T-72 polskie, przysłane z Polski, przysłane z Czech. To powoduje, że zupełnie inaczej wygląda realne zaopatrywanie w nowy sprzęt. Po prostu Terminatora trzeba by wybudować od podstaw. Dodatkowo zdolności jego ognia są zbyt precyzyjnie skumulowane, czyli tak naprawdę pojazd, który został stworzony do niszczenia piechoty, czyli osłony właśnie czołgów. Owszem, on ma na przykład rakiety przeciwpancerne, ale nie ma działa, z którego mógłby na przykład wspierać na dalsze dystanse czy piechotę, czy własne czołgi, czy na przykład niszczyć budynki, niszczyć jakieś umocnienia wroga murowane. No do tego po prostu jego uzbrojenie się zasadniczo niezbyt nadaje.
A więc jest to pojazd, który służyć ma generalnie do walki z piechotą. No, ktoś mógłby powiedzieć, no cóż bardziej potrzebnego, przecież piechoty jest tutaj najwięcej. Ta wojna to jest wojna znowu piechoty. Ale piechota lat 80., kiedy był projektowany Terminator, piechota lat 90. nawet, a ta obecnie wyposażona jest, jeżeli jest odpowiednio wyposażona w to, co powinna, no jest zupełnie czym innym. Broń przeciwpancerna piechoty, zdolność rozpoznawania terenu dzięki dronom jest zupełnie inna. Terminator nie potrafi bronić się przeciwko dronom. Należałoby go bardzo gruntownie przebudować. Jak ujął to właśnie Wiktor Murakowski, BMPT już nie wpływa na siłę roboczą armii. Najwyżej ją potrafi tłumić siłę roboczą przeciwnika. Czyli nie zwiększa on jakby możliwości sił własnych. Tak mówią sami eksperci rosyjscy. Nie zapomnijmy też o pięcioosobowej załodze. Oprócz kierowcy, dowódcy, strzelca dodano parę operatorów automatycznych granatników. W przypadku śmiertelnej porażki BMPT ginie nie trzech, a pięciu czołgistów. Oczywiście, no to ma też dla Rosjan, jak się okazuje, znaczenie. No oczywiście można by powiedzieć, że w bitwie <laughs> nie musisz zabierać aż dwóch granatników. W przybliżeniu podobnie jak podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Dowódcy T-34 czasami oszczędzali radiooperatorów i nie zabierali ich do ataku. Ale i wtedy jaki jest sens właśnie BMPT, jeżeli nie wykorzystujesz całego potencjału tego pojazdu? No i kolejna rzecz, na którą zwracają uwagę Rosjanie, właśnie a propos jeszcze tej pięcioosobowej załogi. To jeżeli dowódca ma 15 ludzi, to czy lepiej mieć 3 załogi po 5, czy lepiej mieć wyszkolonych 5 załóg po 3 żołnierzy? No chyba odpowiedź jest dosyć prosta, można powiedzieć, że pytanie wręcz retoryczne. Lepiej mieć 5 załóg wyszkolonych dla czołgów T-72. Jeżeli to sobie wszystko weźmiemy pod uwagę, to jasno widać, że rzeczywiście sami Rosjanie przyznają, że BMPT to nie jest najlepszy pomysł. Stąd też zapewne niekontynuowanie jego produkcji. Potrzeby wojny są po prostu inne. Potrzebne są czołgi, które mogą wesprzeć swoim dużym, potężnym działem piechotę w ten sposób. Same czołgi rzadko działają w grupach większych niż już po kilka maszyn, a piechota też zupełnie inaczej walczy, zwłaszcza na Ukrainie, gdzie walki w dużej części, może poza właśnie rejonami tymi na wschód od rzeki Oskil, to generalnie wszystkie walki zazwyczaj odbywają się w mieście, a w mieście Terminator cóż może począć? Chyba tylko po prostu zostać szybko zniszczony.
Jeżeli to wszystko sobie weźmiemy pod uwagę, możemy już teraz zrozumieć, dlaczego no to był pusty strzał, że po prostu tym razem się nie udało. Historia zna mnóstwo takich pojazdów, które próbowano, które eksperymentowano i po prostu czasem nie wypalały. Ma to zapewne każda armia na swoim koncie, czy to amerykańska, czy radziecka, czy niemiecka, czy choćby Brytyjca, a brytyjskie czołgi to już w ogóle legenda pomysłowości w cudzysłowie. No dobrze, mam nadzieję, że tym materiałem zaciekawiłem Wam. Zobaczyliście też wiele fajnych ujęć Terminatora. No, taki, można powiedzieć, przerywnik troszkę od tych relacji politycznych. Także co, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to napiszcie. Napiszcie w komentarzach, co sami sądzicie o Terminatorze. A może widzicie jakieś jego zalety, może widzicie jakieś rzeczy, które powinny być wykorzystane, z niego przeniesione do innych pojazdów. Dziękuję Wam za oglądanie, za wysłuchanie przede wszystkim dzisiejszego materiału. Do zobaczenia. Cześć.